Witajcie kochani. Ostatnio niestety bateria mi wysiadła w aparacie, także nie pokazałem wam, jak całe umieszczanie uli robię. Dziś mamy, zaraz wam powiem dokładnie, którego marca. Szczęśliwi czasu nie liczą, 24 marca. Przyjechałem tutaj na pasiekę, żeby ustawić dwie tabliczki ostrzegające o tym, że znajdują się na terenie tutaj pszczoły. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, chcę zajrzeć przede wszystkim do rodzin, żeby zobaczyć, no po prostu, czy są loty na wylotku, jakiś ruch, coś się dzieje. No i podam im ciasto. To są moje dwie ostatnie rodziny, które jeszcze nie dostały ciasta. Pokażę wam zaraz, jak tutaj to wszystko sobie urządziłem. No dopiero zaczynam w tym miejscu, więc no nie ma tego za wiele, ale już kilka pomysłów jest. Trzeba zrobić jakieś ogrodzenie i kilka innych tematów. Pogoda dzisiaj niestety jest niesprzyjająca. Poranek był dosyć chłodny. W tej chwili jest w granicach 7 stopni, natomiast niebo jest zachmurzone. Pogoda jest taka dżdżysta, czuć w powietrzu, że chyba będzie jednak dzisiaj popadywał deszcz, bo trudno mówić o opadach normalnych. Także nie za ciekawie, pszczoły nie latają z tego co widzę, no ale no co, no pozostaje nam tylko czekać na lepszą pogodę. Podobno w święta ma być ciepło, jeżeli mi się uda wyrwać od stołu <laughs> świątecznego, to podjadę, żeby tutaj zobaczyć, co się dzieje. Najważniejsze, że ule stoją, pszczoły nie wróciły na stare miejsce, bo też się tego troszeczkę obawiałem, bo odległość nie była do końca przeze mnie wymierzona. Natomiast w prostej linii to było w granicach 5 km, drogą normalnie jadąc to jest ponad 7 km, także myślę, że jest to wystarczająca odległość. Pokażę Wam teraz, kochani, jak tutaj to wszystko wygląda. Tu są te dwie rodziny. Zrobiłem taki prosty stojak, który można w każdej chwili przemieścić, coś z nim tam zrobić, jakby zaistniała potrzeba. Ule na razie są takie, jakie przezimowały. Mam już co prawda też nowe ule zakupione, kolejna partia przyjedzie wkrótce. Węza, ramki również zakupione, także działamy. Widać jakieś pojedyncze pszczoły. O, właśnie tam, ten może podejdziemy bliżej, zostawię statyw. O, tak jak widać, lotów za dużych tutaj nie ma. Jakaś oblatuje się pojedyncza pszczoła. Wcześniej obserwując, zauważyłem, że już troszeczkę pyłku też noszą. No jest to duży obszar parku, także grunt, żeby słońce było, tak? Jak będzie słońce, to będą też loty, będzie pyłek, później nektar, także będzie wszystko ok.
No, na drugim wylotku cisza. Daszek się troszeczkę przekrzywił. Zaraz tutaj zajrzę do nich i zobaczymy, co słychać. Teren jest malowniczy, fajna trawka, krzaki, drzewa. Tutaj za tą linią jest po prostu cały wielki park botaniczny, cały Myślęcinek, gdzie po prostu jest pełno lip i różnego rodzaju innych pożytków. Tutaj Wam pokażę w mojej tej torbie biedronkowej. Mam już też przygotowane tabliczki, które na tych palikach się znajdą. Także będziemy dzisiaj troszeczkę popracujemy, aczkolwiek wizyta będzie dosyć krótka. Jest dla bezpieczeństwa, nie ma co kozaka zgrywać. Ja staram się ubierać najczęściej do pracy, jednak chociaż kapelusz. No to nie ma co, różnie to bywa. No, powałki już ciepło się robią. Także pszczółki już sobie tu grzeją powoli. Tu mam takie ciasto przygotowane dla nich. Zaraz wam jeszcze tutaj bliżej może trochę pokażę. Zobaczymy, jak tutaj rodzina sobie radzi. Jest to zeszłoroczna rójka, którą mi sprezentował Marcin. No, pszczoły na dole są. Szału tutaj nie ma. Możecie zobaczyć. Rameczki puste. No nic, trzeba dać im ciasto. Może tutaj takie ocieplenie jeszcze.
No, ta rójka jest dosyć słaba w porównaniu do moich pozostałych rodzin. Tak szczerze mówiąc, mimo przeleczenia, zakarmienia, to tak troszeczkę nie byłem pewien tego, czy ona przezimuje. No ale zobaczymy. No, powinna dojść do siły jakiejś. Mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Poobserwujemy ją i zobaczę. Tutaj mam odkład zeszłoroczny z nieską. Zobaczymy, jak ta nieska sobie tutaj radzi. No, coś grzeją już też. Jest tam ciepło. Chociaż zajrzymy. No, to też taka sobie względna rodzinka. W tym roku nie zimowałem na pełnych korpusach, tylko starałem się dostosować ilość ramek do siły rodzin, mimo że to jest gospodarka korpusowa, więc teoretycznie powinno się to robić pełnymi korpusami operować. No zobaczymy, jak będzie przyszły rok. Natomiast jeśli chodzi o tegoroczną zimowlę, to no jestem zadowolony, bo te rodziny mi tu przeżyły, nic się nie wydarzyło. 100% przeżycia. No, zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku. Natomiast w tym roku po zimowli też tutaj zmniejszyłem ilość ramek, wyjąłem dwie ramki, no bo wiadomo, jakiś tam osyp jest po zimie, to raz, zostaje jeszcze pszczoła zimowa, dwa ważniejsze, żeby teraz ocieplić rodziny na wiosnę, żeby po prostu można było im ułatwić rozwój wiosenny, żeby się nie musiały, że tak powiem, spracowywać, męczyć nad ogrzewaniem gniazda. Zobaczymy, że to ocieplenie coś da, muszę wymyślić chyba jakiś inny troszeczkę patent na to. O, no chodź tu, koleżanko. No. No widzisz. Także nie róbcie tego w domu, jeśli nie jesteście pewni, że nie macie uczulenia na jad pszczeli. No co, rodzinki znowu dostały ciasto. To jest ostatnie ciasto, myślę, w tym roku. Mam nadzieję, że pogoda dopisze i że nie będziemy musieli już dokarmiać pszczół, że już jakoś to wszystko rozwój wiosenny ruszy. Zostało mi teraz tylko założenie już tabliczek. No i tyle. I będę się zwijał, bo pogoda jest nie za bardzo, widzę.
Mamy tabliczkę, że tego terenu pilnują pszczółki. Muszę wam coś pokazać ciekawego, to was zainteresuje. Słyszałem o tym tutaj od pani kierownik, że o jakiejś rójce wspominała swego czasu na drzewie, ale nie miałem pojęcia, że to tutaj koło mnie. <laughs> Ktoś widocznie, znaczy wiem, że tu nieopodal jest pszczelarz, czy był pszczelarz, bo są opuszczone takie ule i zobaczcie, co znalazłem. Plastry. Mam tylko nadzieję, że ja nie będę musiał latać tutaj po drzewach i zdejmować roi, że ten rok nie będzie rojliwy, czego i sobie, i wam również życzę. No co, została nam jeszcze jedna tabliczka do zamocowania. Podkurzacz sobie chyba zaraz wygaśnie. Jak nie, to trzeba będzie go wyłączyć, zgasić.
Generalnie ta tabliczka teoretycznie nie musiałaby wisieć, bo raczej pszczoły moje nie są, jak to się mówi, groźne. Natomiast nie daj Bóg, zdarzyłoby się, że ktoś tu zawędruje, kto jest uczulony na jad pszczeli, no to po prostu lepiej, żeby tego miejsca unikał. Jeżeli już wejdzie, to na własną odpowiedzialność. Tabliczka jest, jest ostrzeżenie. Natomiast generalnie rzecz biorąc z pszczołami, no nigdy nic nie wiadomo. Aczkolwiek, tak jak mówię, no nie przewiduję, żeby jakieś wydarzenia miały miejsce. No ale strzeżonego Pan Bóg strzeże, tak? Jeżeli mogę komuś tym uratować życie, czy też samopoczucie, to czemu tego nie zrobić? Nie wszyscy kochają pszczoły tak jak my i wiedzą, że nie są paskudami, które latają i tylko na nas czyhają, a są po prostu miłymi, owłosionymi, pięknymi owadami. To co, pomożecie mi, kochani, wbić ten drugi palik, nie? Gdzie razem nam pójdzie szybciej. Dobra, idziemy. O, przy okazji sobie zobaczycie. O, ptaszki. Piękny teren. Ptaki śpiewają. Na pewno tutaj będzie można też wypocząć przy pracy. Tutaj dwie kaliny sobie rosną. Czekajcie, złapię trochę inaczej. Żywopłoty, o. A pasieka jest tam na horyzoncie. Nie mogę się doczekać wiosny, jak tutaj wszystko zakwitnie. Będzie cudownie. Okej. To jest taka droga techniczna, ale generalnie mogłoby się tu zdarzyć, że ktoś tędy będzie chciał przejechać. No to lepiej, żeby palik był wbity.
No to co? Myślę, że na dzisiaj to tyle. Kolejne filmy to już mam nadzieję przy bardzo, bardzo sprzyjających okolicznościach przyrody, kwitnących krzewach, latających pszczołach, może już mniszki jakieś się pojawią tutaj. No i będziemy robić przegląd, tak? Główny, dodawać ewentualnie jakąś węzę, susz, zobaczymy, co tam będzie trzeba robić, nie? Przy pszczołach. Jeśli by się coś wydarzyło, to i tak na pewno nakręcę. No ale póki co mam nadzieję, że się nic takiego nie będzie wydarzało. Także dzięki i do zobaczenia.